Cześć siemaneczko, ja jestem Grand i to jest kolejne przedstawianie modów. Słuchajcie, dzisiaj kolejna dawka modzików, zobaczymy, co w tym tygodniu wyjdzie. No i zapraszam was już na pierwszy mod. Kolejny prefab, jak widzicie, są to orurowania na ładowarki. Możecie sobie takie orurowanie dać, jak najbardziej myślę, że spoko to wygląda. Czy do każdej ładowarki to będzie fajnie wyglądało, no to już jest mi ciężko powiedzieć, ale jak najbardziej taki prefabik jest na ModHubie. More pallets, czyli że możecie mieć więcej palet na mapie niż do tego momentu. Oryginalnie jest to tam jakiś limit, więc jeżeli przekroczycie ten limit, no to już one więcej się nie pojawiają. Jak widać, możecie sobie od tego momentu włączyć pokazywanie, jaka jest przecena aktualnie w grze. Czyli na pierwszym screenie jest tutaj nawet napisane, że w tym momencie jest dostępny New Holland L318 za cenę taką i taką. Myślę, że spoko opcja, bo na pewno będziecie wtedy bardziej gdzieś tam zwracali uwagę na te przeceny. No a do tego momentu było to po prostu, była to loteria, nie wiedzieliście, co za bardzo może być w danym momencie włączone. Jak najbardziej ten modzik wydaje mi się, że na duży plus. Więcej opcji do włączenia w grze. Jak widzicie, po prostu macie jeszcze bardziej szczegółowo pokazane, co, gdzie i jak. Godzina jest na przykład z datą. Jak widzicie, tutaj macie rok, też macie na przykład pokazaną walutę. No naprawdę jest tego sporo, też możecie zmienić sobie na przykład wygląd minimapy, czyli na przykład wyłączyć okrągłą i tylko zostawić kwadratową mniejszą i tą największą kwadratową mapę. No tak naprawdę możecie robić sobie tutaj konfiguracje, jakie tylko wam się podobają. Modzik dodający i pokazujący wam najwyższą wartość sprzedaży, jak i też miejsce, gdzie trzeba to sprzedać. Kolejny mod również z bardzo dużą ilością ustawień, który pokazuje, co robi wasz pracownik w rzeczywistym czasie. Jak najbardziej dobrze znany modzik, czyli możliwość, jakby to powiedzieć, intensywowania spalin z tłumnika. Jak widzicie, są po prostu ciemniejsze te smugi. Jak dobrze wiecie, w 22 również ten modzik był dostępny. Polski dom, jak widzicie, od czarnego. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda i mi się osobiście bardzo to podoba. Na polskiej mapie myślę, że na pewno nieraz zostanie on wykorzystany. No i tutaj malutki domek, jak widzicie, nie za duża budka z możliwością spania jak najbardziej, można do środka sobie wejść. Jest garderoba, jest miejsce na spanie. No myślę, że dla osób, które gdzieś tam nie lubią nie wiadomo jakich domów dużych, no to taka chatka się sprawdzi w 100%.
Wieża ciśnień. Bardzo potężny zbiornik na gnojowice, jak widzicie jest naprawdę spory, robi wrażenie. Także jak najbardziej teraz taki zbiornik możecie pobrać sobie na ModHubie. Stare drewniane wiaty, jak widzicie, no trzeba przyznać, że naprawdę są to stare wiatki. Jest to, można powiedzieć, taka paczka, w której właśnie macie i garaże, i wiaty. Wiata wraz z możliwością konfiguracji na przetrzymywanie krówek. Jeżeli byście potrzebowali taką wiatę sobie właśnie przerobić, żeby też były tam krowy, no to jak najbardziej jest taka możliwość. Taki trigger, gdzie możecie uzupełniać sobie herbicydy, nasiona i jak i nawóz. Garaż, którym można przetrzymywać swoje zbiory. Jak widzicie, naprawdę jest bardzo długi, 105 tysięcy, więc jeżeli poszukujecie jakiś budynek na przechowywanie waszych zbiorów, no to jak najbardziej taki się budynek wam sprawdzi. Kolejny garaż, przepraszam, z przegrodami, jak widzicie, na trzymanie waszych zbiorów. Grain Complex, czyli po prostu garaż z, można powiedzieć, silosami, w których możecie również trzymać wasze zbiory. Garaż wraz z warsztatem, jak widzicie, macie nawet zdjęcie ze środeczka. No myślę, że naprawdę fajnie to wygląda. Kolejne ozdoby na mapę, jak widzicie tutaj taka taczuszka, takie zagrody dla małych zwierząt, jak i również płyty. Tutaj macie taką produkcję, w której właśnie możecie sobie robić tak naprawdę, w której możecie robić tak naprawdę wszystko, co jest związane z produkcjami. Kolejna produkcja, też również jak widzicie możecie robić wszystkie możliwe dostępne wytwory w farmingu. Kolejne silosy. Takie oto widełki do chwytania waszych belek czy też snopków. Skrzynka do naprawiania waszych maszyn, czyli przenośny warsztat. Jak widzicie, taka płytka, która ma umożliwić wam ustawienie automatycznie waszego kombajnu, aby było jak najmniej strat. Jak widzicie, no taka, można powiedzieć, płyta z czujnikami ciągnąca się gdzieś za waszym kombajnem, mierzy straty i ustawia wam kombajn. Nie za duża przyczepka, jak widzicie, mieści ona 6000 litrów. Tutaj kolejna maszyna o szerokości 2,4 metra, 90 koni wymagane, także możecie pobierać i podczepiać nawet do małych ciągników, bo na pewno uciągnie bez problemu. Taki samochodzik od Lizarda, jak widzicie, <laughs> możecie konfigurować go sobie kolorystycznie, jak tylko wam się podoba. Laweta na wasze maszyny.
Kolejne lawety, jak widzicie, tym razem takie nietypowe, bo z możliwością zaczepienia headeru. Jak widzicie, możecie na trzecim screenie tutaj transportować sobie kombajn, no i właśnie na takim jakby stelażu umieścić header. Samochód ciężarowy, jak widzicie, fajna opcja dla osób, które gdzieś tam nie lubią bawić się w podczepiane przyczepy do ciągnika, to taki tutaj taki właśnie wóz Wam się jak najbardziej przyda. Mieści on 17 tysięcy litrów, także naprawdę już troszkę pomieścicie. Kolejna mapa, jak widzicie, nie jest ona jakaś za duża, ale jak najbardziej możecie sobie na takiej mapce pograć. Troszeczkę zróżnicowania terenu, troszeczkę pól. Jak widzicie, no jakiś klimat ma ta mapka, nie wiadomo ile roślinności, no to nie zobaczycie na niej, ale jak najbardziej dla osób, które lubią, można powiedzieć, takie mapki, gdzie no nie ma nie wiadomo ile tej roślinności i zabudowań, no to na pewno przydatna. Kolejna mapka, również nie jest ona jakaś za duża, no na pewno jeżeli chodzi o klimat, ma o wiele lepszy niż ta poprzednia, którą widzieliście. Duże pola, no trzeba przyznać, że naprawdę robią wrażenie. Kontrakty na wapnowanie, tym razem właśnie taka modyfikacja wyszła na ModHubie, dzięki któremu możecie sobie wapnować pola na kontraktach. Jak najbardziej przydatny modzik, myślę, że też dla osób, które gdzieś tam zajmują się typowo kontraktami, bardzo przydatne. Możliwość pojechania jakby na wakacje, słuchajcie, czyli jak widzicie macie trigger do spania i po podejściu do tego triggera możecie sobie wcisnąć odpowiedni skrót klawiszowy, czyli tutaj w tym momencie V, no i dzięki temu możecie sobie pojechać na tak zwane wakacje. Dużo polskich ogrodzeń, jak widzicie, do wyboru, do koloru. Kolejne silosy, jak widzicie, typowo amerykańskie i jak najbardziej, no jeżeli chodzi o pojemność, to macie tutaj od 500 tysięcy litrów aż do miliona. Kolejne garaże do przetrzymywania tak naprawdę czy maszyn, czy waszych zbiorów. Kolejny metalowy garażyk. Nie za duże zbiorniki na waszą gnojowicę. Typowo amerykańskie garaże, jak widzicie, z taką wiatką po lewej stronie. Nazywa się ona metalowa średnia wiata, więc jak najbardziej możecie sobie taką pobrać. Zachęcam, możliwość konfiguracji kolorów, także na pewno każdy znajdzie też coś dla siebie. Kolejna wiatka, jak widzicie, kosztuje ona 10 tysięcy, także polecam pobierać i testować. Tutaj macie taką wiatę wraz jakby z garażem, bo widzicie nawet, że z jednej strony macie miejsce takie, że możecie wjechać sobie tak naprawdę, no przejazdowa wiata, a z drugiej strony macie już taki ala garażyk, gdzieś tam zabudowana ta ściana, także jak najbardziej polecam pobierać. Garaż wraz z warsztatem, jak widzicie na screenach, możliwość konfiguracji kolorów. Kolejna paczka garaży, jak widzicie też również możliwość konfiguracji kolorów. Myślę, że naprawdę fajnie się wkomponują gdzieś na polską mapkę.
Tu macie taki warsztat, ale można powiedzieć, że taki typowo stary warsztat, gdzieś tam jeszcze zrobiony z starego garażu drewnianego. Jak widzicie, nawet macie tutaj taki baner o tym, że jest tu warsztat. Silosy, tylko tym razem do kukurydzy. Jak widzicie, nawet na trzecim screenie są widoczne kolby kukurydzy. Stacjonarny mieszalnik do paszy. Jak widzicie, macie wydany ten mod od JMZ. Suszarnia od JMZ do waszych zbiorów, także jak najbardziej na polską mapkę taka suszarnia się na pewno fajnie sprawdzi, ale również też na inne mapki, nie tylko polskie, bo myślę, że taka suszarnia na pewno przyda się nie jednej osobie. Kolejna obora dla waszych krówek, pomieścicie tutaj 45 krów, także naprawdę na początek myślę, że bardzo fajna obora. Konkretny chlew dla waszych świnek, pomieścicie tutaj 250 świń. Obciążnik zrobiony z beczki o wadze 550 kg. Modzik dodający wam kilka dodatkowych konfiguracji waszych pras i jak widzicie, nawet możecie zmieniać sobie w nich kolory. Maszyna od Grimme do wykopu warzyw okopowych. Jak widzicie, możecie tutaj zbierać tak naprawdę tą maszyną wszystko, co tylko jest do wykopu. No i jak widzicie, możecie to automatycznie sypać do waszych skrzyń. Mauser, który jak widzicie jest przymocowany na takiej przyczepce, dzięki której możecie wozić sobie na przykład wodę. Nie za duża kosiareczka, jak widzicie, czy naprzód, czy na tył, to już od was zależy, o szerokości 2,4 metra. Taki chwytak do drzewa. Kolejne przystawki do waszych ładowarek. Same przystawki do ładowarek i turów, tylko że po prostu zmieniona jest nazwa i kolor tych przystawek od Lizarda. Pług od Kvernelanda z pakomatem. Mulczerek od Lizarda, również o szerokości 3,40 metra. Taka talerzówka, myślę, że naprawdę bardzo fajna, jeżeli chodzi o początek gdzieś tam prowadzenia gospodarstwa. Kolejna talerzóweczka, tym razem 4,5 metra. Tutaj również talerzówka, tylko już niestety o szerokości 2,5 metra, więc no wiadomo, że ta szerokość nie jest jakaś wielka, ale na początek gospodarstwa, na małe pola jak najbardziej się sprawdzi. Kolejny wał, jak widzicie, jest on podczepiany naprzód, dzięki któremu możecie właśnie po orce jechać i najpierw sobie wałować tą orkę. Taki oto głębosz o szerokości 2,5 metra. Ten sam głębosz, tylko tym razem od Lizarda. Mulcher, a bardziej wały, które od razu mulczują, o szerokości 6 metrów od Lizarda. Myślę, że w końcu jakaś fajna prasa, no gdzieś tam na polskie gospodarstwa od Sipmy.
No i ta sama prasa, tym razem tylko zmieniona jest nazwa, czyli Lizard. Również ta sama moc, także zachęcam do pobierania. Przystawka do zbierania pokosów siana na waszym polu, na przykład sieczkarnią. Bardzo fajna przyczepa od Krampe. O, jak widzicie tutaj, jeżeli chodzi o pojemność, to możecie ją konfigurować od 34,3 metrów sześciennych do 40 metrów sześciennych. Bardzo fajna i duża przyczepa samozbierająca od Pottingera Jumbo 8540. Jak widzicie, pojemność tutaj tej przyczepy jest 56,6 metrów sześciennych. Przyczepeczka taka podczepiana gdzieś tam do ciężarówki na dodatkowe ładowanie drzewa. Posiadacie taki, można powiedzieć, wysięgnik, który ma na końcu haczyk do podczepiania, jak widzicie, takich bagów, dzięki którymi możecie właśnie sobie zasypać na przykład siewnik. Taka oto beczułka, jak widzicie, jeżeli chodzi o wożenie, to tak naprawdę możecie wszystko wozić, co jest płynne, bo od wody aż tak naprawdę po paliwo. No tutaj wiadomo, modzik czy przydatny, no to jest to bardzo kontrowersyjne. Od Lizarda taki gokarcik, jak widzicie, możecie sobie go konfigurować jak i kolorystycznie, tak i wyglądowo. Taki pick-upik. Myślę, że dobrze znana wszystkim ładowareczka od JCBK. Nie jest to jakaś wielka ładowarka, więc na pewno gdzieś tam na początek bardzo przydatna w gospodarstwie. Jeżeli chodzi o koszt, no nie jest też nie wiadomo jaka droga, bo to jest 48 tysięcy. Taki oto John Deere seria S7, także jak najbardziej polecam pobierać. Kolejny prefab, jak widzicie, chodzi tutaj o możliwość teraz, że po starciu na przykład waszego lakieru na tym miejscu zacznie pojawiać się rdza. Jak widzicie, jest to troszeczkę widoczne, jest to prefab, także jak najbardziej, jeżeli ktoś by potrzebował, zapraszam do pobierania na ModHubie. Taka wiatka na wasze maszyny. Nie za duży warsztat, tak naprawdę możecie go postawić tylko gdzie wam się podoba, bo jest to taka, można powiedzieć, półka, która ma imitować warsztat. Taki markecik, w którym możecie sprzedać właśnie swoje zbiory. Wiata, w której możecie przechowywać tak naprawdę czy swoje maszyny, czy też na przykład właśnie zrobić z niej silos zakryty na kiszonkę. Tak zwany e-tunel, czyli po prostu, no, jak widzicie, no, teksturowo nie robi to wrażenia, ale do przechowywania tak naprawdę waszych snopków, które gdzieś zbieracie sobie na polu. Kolejny e-tunel, tym razem po prostu jest on głębszy i również służy do tego, który widzieliście na poprzednim właśnie filmiku.
Również e-tunel, no tutaj tych e-tuneli naprawdę sporo, tym razem jak widzicie taki bliźniak. Kolejny e-tunel, tym razem jest on po prostu wyższy, więc no możecie więcej zmieścić sobie tych belek na wysokość. No i ostatni tutaj e-tunel, jak widzicie, również inny kolorek, no i już troszeczkę niższy, więc wiadomo, że belek również mniej zmieścicie. Myślę, że dobrze znane wszystkim, jakby to powiedzieć, wiaty, jak i też garaże, które są zrobione typowo z metalu. Jak widzicie, na pierwszym screenie macie na przykład też takie teraz wiaty, które mają jeszcze dodatkowo półkę, więc jak już możecie się domyślić, nawet można sobie postawić tam na górze jakieś wasze nasiona czy big bagi. Kolejna obora, tym razem no trzeba przyznać, że taka już spora, bo mieści 100 krów. Garaż wraz z możliwością tutaj, jakby to powiedzieć, chowania waszych krówek. Jak najbardziej myślę, że bardzo przydatny tutaj budynek gdzieś na początek zaczynania przygody z właśnie hodowlą zwierząt. Kolejne bardzo fajne, duże pastwiska, tym razem dla koni. Jeżeli chodzi właśnie tu o sam budynek, myślę, że naprawdę robi wrażenie, bo nawet jak widzicie, jest on już zrobiony w stylu takiego gdzieś tam stojącego dłużej budynku, no, na którym już widać niestety upływ czasu. Modzik dodający Wam ostrość gdzieś tam na dalsze, jakby to powiedzieć, widoczne elementy na mapie, czyli tutaj na pierwszym screenie nawet widzicie, w oddali macie zamazane te góry, a tutaj po dodaniu modu macie to wszystko wyraziste. Modzik dodający do Nexata, czyli DLC, możliwość uprawy bezpośrednio w ściernisko. Wiadomo, no modzik typowo dla osób, które gdzieś te DLC posiadają. Modzik dodający Wam, jak widzicie, dodatkowe informacje, czyli na przykład tak jak na samym początku macie podany opryskiwacz, no i dzięki tutaj temu modzikowi widzicie od razu, czy na przykład on jest zalany herbicydem czy nawozem i w ilu procentach. Kolejne takie, można powiedzieć, skrzynie do zbioru na przykład waszych warzyw, czy też na przykład winogron lub oliwek. Łącznik, który ma umożliwiać Wam podczepianie niektórych maszyn. Chwytaczek na wasze big bagi. Nie za duża talerzówka o szerokości 2 metrów. Ta sama talerzówka, tylko tym razem zmieniona jest nazwa i jest to Lizard. Kolejne talerzówki, tym razem możliwość konfiguracji szerokości roboczej, czyli od 2,5 metra do 3,2 metra. Bardzo fajny kultywator od Kvernelanda, jak widzicie 7,7 metra, także no myślę, że fajna maszyna pod względem szerokości, bo zazwyczaj gdzieś tam się znajdowały od 8 metrów do 9, 10 i zwyż.
Fajna talerzówka, 12,2 metra. Taki, można powiedzieć, wał do ubijania waszej kiszonki na pryzmie. Fajna mała beczułka do rozwozu gnojowicy o pojemności 3200 litrów. Tu macie również taką beczułkę z tej samej marki o pojemności 3000 litrów. Mała lawetka, jak widzicie, do przewozu idealnie na przykład właśnie nasion, czy też jakiś skrzyń z waszymi zbiorami. Kolejna laweta, tym razem od Lizarda. Przyczepa, która ma robić też za przyczepę przesypową. Jak widzicie na drugim screenie możecie przesypywać sobie to przez żmijkę, ale również na przykład na skupie macie na dole taki syp. Kolejne przyczepy do przewozu waszych materiałów, które zebraliście z pól. Jak widzicie, tutaj macie różne kolory, także możecie również sobie skonfigurować. Przyczepy od Brantnera TA23065. Jak widzicie, tutaj pojemność jest 22 tysięcy litrów. No i maksymalne to jest 33,6 metra sześciennego, także naprawdę bardzo fajna pojemność. Dobrze znane nam amerykańskie przyczepy od Wilsona, jak widzicie 40 tysięcy litrów pomieścicie. Na pewno dobrze każdy kojarzy, że w 22 również one były dostępne. Kolejny siewniczek 11-metrowy, możecie tutaj sobie zasypać jak i nasiona, tak i sypki nawóz, więc możecie sobie siać wraz z nawożeniem. Myślę, że jak najbardziej przydatny siewniczek gdzieś już pod większe maszynki, no bo wiadomo, że tutaj zapotrzebowanie mocy również jest spore. Ciężaróweczka od Maka, jak widzicie, z różną konfiguracją, bo czy możecie sobie zrobić z niej ciężarówkę do przewozu materiałów sypkich, tak też możecie zrobić sobie z niej beczkowóz lub lawetę. Ciężarówka od Lizarda. Kolejna mapa, jak widzicie, no nie jest najmniejsza, ale też nie jest jakaś największa, sporo pól, więc myślę, że tutaj będzie to mapa, na której w końcu znajdą się osoby, które na pewno by chciały pograć, niekoniecznie na mapach, które są, można powiedzieć, płaskie i puste. Klimacik również na tej mapce jest, jak widzicie, jakieś tam bajorka, rowy, gdzieś tam jakieś drzewka między polami, także naprawdę klimacik jest spoko. Kolejna mapa, również myślę, że mapka, na której znajdą się, które lubią właśnie takie, można powiedzieć, urozmaicone te mapy, czyli że jest trochę pól, jest trochę lasu, jest też sporo punktów sprzedażowych, no i również miejsce na gospodarkę. No nie patrzcie tutaj na miniaturkę mapki, no bo niestety nie wiem, skąd ona jest, ale wygląda tragicznie.
Kolejny prefabik na ModHubie, czyli takie ozdoby, które możecie postawić na mapie. Palety, jakieś kontenery, no i również takie budynki. Nic z nich nie możecie robić, to jest po prostu ozdoba, więc jak najbardziej taki prefab jest. Kolejny mod to możliwość dodania sobie jakby innych kamer niż te oryginalne. Damage Bar Selection, czyli możliwość sprawdzenia, jakby to powiedzieć, po kolei uszkodzeń waszej maszyny. Czyli na przykład macie podczepiony tutaj obciążnik, jest ciągnik i do ciągnika macie podczepioną na przykład maszynę siejącą, czy daję tutaj kultywator, no to dzięki przeskakiwaniu między maszynami poprzez tutaj przycisk G możecie zobaczyć, czy na przykład ciągnik jest uszkodzony, czy na przykład jest uszkodzony wasz kultywator albo obciążnik i za każdym razem, gdy wciśniecie G, będzie przeskakiwać też wam zużycie danej maszyny. Naprawdę bardzo przydatny modzik, ja polecam, w 22 również taki mod używałem i naprawdę fajnie się sprawdza. Modyfikacja dodająca wam wcześniejsze sygnalizowanie, że będzie nadjeżdżał pociąg, czyli tak jak macie naprawdę, że najpierw zapalają się wam światła i już sygnalizują, że powinniście się zatrzymać i dopiero później zamykają się rogatki, a teraz jest tak, że macie właśnie to wprowadzone w grze. Myślę, że naprawdę fajna modyfikacja, więc zapraszam do pobierania. Takie oto podpory, jak widzicie, na przykład na trzecim screenie możecie sobie ustawić takie podpory 4 i układać tam drzewo. Taka oto płyta na wasz obornik, jak widzicie, poprzez umieszczenie płyty, na tej płycie zawsze będzie się pojawiał oborniczek. Solary słoneczne, jak widzicie, możecie umieścić je tak naprawdę na każdym teraz budynku, jakim tylko wam się będzie podobało. Nie ma ograniczeń, tam gdzie będziecie chcieli, tam je umieścicie i dzięki temu też macie dodatkowy zysk. Paczka takich silosów, jak widzicie, nie są one zabudowane, tylko są po bokach opony i mają imitować właśnie taki silosik. Jak najbardziej macie ich tutaj sporo, od 6 na 16 aż po 12 na 30, także każdy znajdzie odpowiedni dla siebie taki właśnie silos na kiszonkę. Kolejne wagi do ważenia waszych zestawów. No tutaj dużo wam chyba nie muszę tłumaczyć. Antena po prostu, czyli też taka ozdoba, więc jeżeli ktoś by chciał taką ozdóbkę na mapę, no to jak najbardziej możecie sobie to pobrać. Kolejna drewniana wiata. Taki oto garaż, w którym możecie właśnie sobie przetrzymywać wasze maszyny, również z taką wiatą, gdzie macie zamontowany zbiornik na wasze paliwo. Bardzo fajny garażyk, malutki garażyk, jak widzicie, z takim daszkiem na zewnątrz od Radic Games. Takie zadaszenia, w których możecie umieszczać sobie wasze zbiory. Kolejne wiaty na wasze maszynki.
Kolejna fabryka, w których możecie tworzyć teraz desery i jak widzicie na trzecim screenie jest tych deserów naprawdę bardzo dużo. No wiadomo, że za tym idzie najpierw ilość składników, które musicie dostarczyć, aby stworzyć taki deser. Kolejne garaże do przechowywania waszych zbiorów. Jak widzicie, naprawdę jest ich trochę i możecie również nawet sobie tutaj postawić największy, czyli 35 na 32 metry, który kosztuje 55 tysięcy, więc to naprawdę nie jest dużo, a myślę, że nie jednej osobie przyda się na mapę. Kolejna obora, w której pomieścicie 60 krów z takim pastwiskiem. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda i polecam pobierać. Farma, bardziej paczka, po prostu obór wraz z innymi budynkami do właśnie zajmowania się tutaj krowami. Kolejna oborka wraz z garażem, bo jak widzicie macie tutaj dwa budynki, czyli właśnie obora i garaż. Taki obciążniczek o wadze 750 kg. Miotełka, czy modzik przydatny? Myślę, że dla osób, które lubią się bawić w na przykład serie realne, no to jak najbardziej. Tu macie taki lemierz, czy też przepychacz do właśnie na przykład właśnie tutaj przepchnięcia waszej kiszonki na pryzmie. Widełki do tura, czy też do ładowarki, do przemieszczania waszych belek. Chwytak na wasze big bagi, jak widzicie możecie dwa big bagi naraz złapać. Kolejne przyrządy do waszych ładowarek, tych mniejszych, jak i tych większych. Kolejny wóz, a bardziej taka maszyna, która ma pomagać wam w uzupełnianiu na przykład właśnie siewników, czy też rozsiewaczy. Polskie pługi, jak widzicie tych pługów jest tutaj kilka, możecie sobie je konfigurować tylko jak chcecie. Lizardowska przetrząsarka, jak widzicie o szerokości 2,7 metra. Maszyna do uprawy waszych łąk. Malutka, nie za duża przyczepka od Lizarda, jak widzicie od 4,5 tysiąca litrów i możecie zakończyć aż na 12 tysiącach litrów. Kolejna nie za duża przyczepka, jak widzicie o pojemności 5000 litrów. Bardzo fajna żmijka, również Lizard. No trzeba przyznać, że w tym tygodniu wyszło bardzo dużo maszyn od Lizarda. Jest ona o długości 8 metrów, także jakbyście potrzebowali przesypać na przykład z przyczepy do danego miejsca, no to jak najbardziej sprawdzi się. Paczka maszyn od Landstal. Jak widzicie, naprawdę macie tu kilka fajnych maszynek, także ja zachęcam Was do pobierania i testowania. Pojazd od John Deere'a i jak pamiętacie, takie pojazdy były. Nawet wydaje mi się, że w 22 również one występowały. Kolejna ładowarka, tym razem od Volvo L120H.
Kolejna, tym razem jest to paczuszka, więc macie tu kilka ładowarek. Również możecie sobie konfigurować ją pod siebie, bo naprawdę możecie tu zmieniać tak naprawdę wszystko. Elektryczny ciągnik od New Hollanda. Dobrze znany nam traktor również z 22. Massey Ferguson 7700S. Tutaj konfiguracja koni mechanicznych zaczyna się od 225 koni, kończy się na 280. Kolejny JCB Fastrac 8330. No i długo wyczekiwana mapa, myślę, że przez bardzo duże grono osób, które grają gdzieś farminga, czyli mapa Szpakowo, polska mapka wydana przez Riota, jak i Jankusa. No tutaj jak widzicie mapa będąca już gdzieś tam w 22, ale została ona totalnie przebudowana pod standardy 25. Macie opis, co zostało zmienione, co dodane, co odjęte. No także naprawdę tych zmian jest tutaj, jak widzicie, bardzo dużo. Ja polecam pobierać, bo naprawdę mapa ma bardzo fajny klimat, bardzo fajne pola, od średnich aż po duże, także każdy znajdzie coś dla siebie. I jak widzicie na screenach, naprawdę mapka robi wrażenie. Tak wygląda sama mapa, a tak wygląda troszeczkę taki, powiem wam, że dam wam smaczek dla osób, które nie grały jeszcze, jak wygląda mapka po deszczu. Naprawdę robi wrażenie, także zachęcam do pobierania. No i siewniczek od John Deere'a, jak widzicie, jest to już naprawdę potężna maszyna, więc jeżeli poszukujecie coś na duże gospodarstwa, no to jak najbardziej taki siewniczek się sprawdzi. No i słuchajcie, to by było na tyle w tym tygodniu. Myślę, że wszystkie mody udało mi się przedstawić, że nic nie ominąłem. Także zachęcam was do zostawienia łapek w górę, subskrybowania kanału, no i wbijajcie również na streamy, które się pojawiają. No i do następnego tygodnia. Trzymajcie się, pa pa.